W drugim odcinku opowiem Państwu o tym, jak po odzyskaniu świadomości we śnie nie obudzić się po kilku sekundach w swoim ciele. Musimy mieć świadomość istnienia naturalnego procesu łączenia się w jedno świadome pole cząstek naszej świadomości. Na poziomie sen tam i ciało tu mamy do czynienia z malutką cząstką obecności, która ma dać swoją uwagę tej stosunkowo małej i subtelnej przestrzeni, a także dużą cząstką, która nadaje uwagę naszej tutaj rzeczywistości. Odzyskanie świadomości we śnie to nic innego jak przerwanie bariery pomiędzy tymi dwoma cząstkami nas samych i wchłanianie przez tą większą mniejszej. Więc my jako świadomość senna nagle stajemy się świadomością naszego ciała tu, jednością. Ktoś w tym procesie mógłby już dopatrzeć się podobieństw do procesu umierania. Popatrzcie, będąc małą cząstką świadomości we śnie, grając jakąś rolę, biorąc udział w jakichś wydarzeniach, nagle umieracie, nagle wasz świat się kończy, jesteście wciągani przez nadrzędną, wyższą część waszej świadomości. I co się dzieje z tą małą? Nic. Jest teraz tą większą. Ten sam proces występuje, gdy łączymy się z wyższym ja. Na początku panika, bo umieramy i nie wiemy, co będzie za chwilę, po czym nagle jako świadomość już nadrzędna stajemy się wyższym ja, doświadczamy jego rzeczywistości, a stan niższy, który opuściliśmy, jest dla nas jak sen. Raz jest on bardziej przez nas pamiętany, a raz wcale. Tak samo jak ze snem tu. Dlatego osoby, które doświadczają świadomych snów, już wiedzą, już czują na sobie, jak przebiegają pewne procesy. Ale wracamy do momentu, gdy odzyskaliśmy świadomość we śnie tam i jesteśmy wciągani przez świadomość ciała tu. Naszym celem jest teraz doprowadzić do sytuacji, że łącząc się z większą cząstką świadomości ciała, powiększamy się, ale zanim proces stapiania się w jedną świadomość dobiegnie końca, musimy dosłownie odłączyć się w pewien sposób od ciała na zasadzie, że teraz my jako większa część świadomości wracamy do snu tam, a w ciele tu zostaje teraz mniejsza cząstka nas samych. Jak to zrobić? Mój sposób jest następujący. Odzyskałem świadomość we śnie. Jestem wciągany przez świadomość ciała tu. Znika mi obraz i percepcja snu. Czuję, że za moment w ciele się obudzę. Zaczynam okręcać się wokół własnej osi. Na początku idzie ciężko, jakby jakaś guma mnie trzymała, ale z każdym kolejnym obrotem ona puszcza coraz bardziej, aż uwalnia mnie i znów jestem we śnie. Tylko tym razem jestem we śnie jako większa cząstka świadomości, która ma pełnię wiedzy z ciała tu, a na dodatek dzięki temu, że mam znacznie więcej świadomości niż wymaga sen, by go doświadczać jako obserwator i aktor, mam nadludzkie lub nadsenne możliwości. W następnym odcinku właśnie skupimy się nad tymi nadsennymi, nadludzkimi możliwościami tam, co ja mogę i jak to zrobić.
Dodam tylko, że ten proces łączenia się cząstek świadomości pełen jest radości i przyjemności. A gdy jako ta większa cząstka nas samych znajdziemy się we śnie, to jesteśmy jak Superman, potężna moc obecności i mała, subtelna, podatna na naszą wolę przestrzeń senna. Do usłyszenia w następnym odcinku.